Dobra, dołączam.
W ogóle wcześniej cewka wystrzeliła mi tylko jeden pocisk.
W ogóle ciekawe, czy spotkam tutaj w tym klanie osobę, która będzie chciała, w sensie nie będzie chciała, tylko w sensie kupi tą barwę za dwie subskrypcje na Twitch Prime.
Strzelać. Co?
Ja kupiłem duszka za 40 zł, więc...
Tego ducha, a no serduszko widziałem przed chwilą właśnie. Ale wiesz, to idzie na świetny
Dobra, jestem już.
Finishera za
cel.
A jeszcze czekajcie, nie wziąłem tego.
4 dychy.
Ano.
Ale zawsze fajnie, bo dla dzieci to zawsze fajnie, to zawsze fajnie,
Wydanie 4 dych na fundację, wiesz, pomagającą innym, spoko.
Mogę ja po...
zawsze fajnie.
Ale napierdolenie jakiejś kurwa cycatej babce z Twitcha kasiorów trochę, no to...
Która dusi swojego kota, która dusi swojego kota i...
Alinity? Co?
Co? Ale co? Ale jak to nie dostała bana? A, bo dobra, bo baba, dobra, baba może mordować kota. To dobrze.
Zaczynamy?
No zaczęliśmy już.
To...
Dobra,
Go.
Nikolas, jesteś tam? Dobra.
Dobra, spiąć dupę robimy, to pewnie ja zginę jako pierwszy, bo kurwa coś się wybuchnie mi na mordę.
Jestem.
Mimo że strzelam.
A pana... Czemu ci strzelający tak mocno biją?
Właśnie, z czego leci cewka?
Bo to jest prestiż.
Z czego leci do cewki ten Catalyst?
Ze strajków chyba.
Kacper. Kacper.
Dobra, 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 widzę.
Pomagam ci czyścić w miarę możliwości.
Wow.
Pomogę ci, pomogę ci.
No, dobra, Komino, wybij sobie go tam, żebym... Proszę, masz. Podejdę do ciebie teraz, żebyś na pewno.
Nie, to wybucha tylko jak jest naładowany.
Ale strzelają do mnie.
To be honest with you.
Ale no, jest ciągle teraz naładowane.
Nie, jak jest naładowane, jak jest otwarta już ta. Dopiero wtedy wybucha.
A.
Więc tak to możesz bez obaw rzucać.
Ale i tak czy owak, no.
Sorry.
Pamiętajcie, zatoczyć koło, wtedy dopiero otwierać, w sensie strzelać w kielich.
Lagi.
Kurwa, podniosę
Co jest?
Ja!
cię.
Brach.
Dobra, otwarte tylko do... No, brak teraz.
Kacper.
Brak, ty wrzucasz teraz do kielicha.
Dobra. Widzę, widzę. Tylko się naładuje.
No, naładuje ci się i...
Myślałem, że nie dorzucił już.
Dlaczego?
Oh, fuck! No bierz tą kulkę!
Wątpisz we mnie?
No głupia.
Wątpisz we mnie?
Nie wątpię.
No właśnie.
Nie śmiałbym.
Masz Tedera, Kacper.
Prądzik do mnie leci.
Dobra.
Nie! Dobra. Prądzik mam. Chciwość 3, 4. Oż, ależ ja jestem chciwy, ojoj.
Brach.
Każdy taki wujek na weselu.
Co?
Co? Kacper łap.
Co?
Dobra.
No, rozwali się i winko pije.
Kupi. Przestań szczylać.
Super.
Ej, poradziłem drzwi prądem XD.
Komino. Dobra.
Dobra, rzucam.
Dobra, tarczę i te... Wrzucaj, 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 wrzucaj. Ja muszę położyć bańkę nawet.
Jeszcze
Czekaj, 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 bo... Dobra. No nie, no jeszcze rodzina mi biega do mieszkania, no nie mogę po prostu.
Wysadziłem się.
Co?
Rodzina teraz wchodzi do mieszkania i będę musiał im otworzyć.
Dobra, poczekaj chwilę, powiedz, że miałeś słuchawki na uszach i nie słyszałeś.
Co jest?
Dokończ ten kanter.
A może otworzą sobie sami, byłoby fajnie.
Aha. No to.
Zębami.
Mam pretensje do ciebie później.
Wytrychem, o.
Czekajcie, jest godzina 22 czy ten?
Trzecia.
22, 3, 23, 30.
Prawie
Brach.
Tylko potrzebuję tu pomocy z mopkami.
Brak, brak, brak. Dobra, to już, już, już pomagam.
Kacper już ładuje ci.
Czekaj, już, bo tutaj mam tego czempiona mam.
Łap.
Rzucaj, rzuć,
Łap, ja go zabiję, ja go zabiję. Łap.
rzuć, rzuć. Komino, podchodzę tam do ciebie, żebyś złapał na pewno. W sensie, żeby moby nie złapały.
Dobra, mam.
Dobra, wrzucaj, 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 wrzucaj.
I koniec.
No, najpierw, niech wrzuci najpierw. Dobra, no. Jest content.
Dał katalista.
Brawo!
Teraz katalist, teraz katalist.
Jest content. Błagam, katalist, katalist, katalist,
Katalist.
ta
katalist.
Dlaczego to dropał Catalyst?
lista.
Bo już nie
Nie, nie można. Już
Nie ma.
pamiętam.
czekaj.
Do Sleepera.
A, no ta, nadal go nie zrobiłem.
Jeszcze raz powiedz, że nic się nie liczy.
No to.
Zatańczmy, zatańczmy tak jak jeszcze nikt. Nie, nie.
Smutne, jak już śpiewasz.
No. Bo tam jest taki teledysk, jak byłem mały, tego pamiętam, nawet, że gość kroi warzywa. <laughs> I to wszystko, co pamiętam.
What the fuck?
Komuś dropnęła?
Tam...
Komuś dropnął katalizator do cewki? Nie cewki, tylko symulanta.
Nie. Końcówki symulatora. Nie, nikomu jeszcze. Ale on dropuje też z prestiżowego Lewiatana, chyba z tego co pamiętam.
Nie, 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 nie.
Nie.
Znaczy ja już mam, więc to już od dawna.
Dropi... Nie. Z prestiżowego dropi Akrios.
Płomieni niebie. Akrus i przysięga płomieni niebie.
A przysięgą Płomieni Niebios nikt nie gra przecież.
No wiem, ale
A mi chodzi o symulanta.
No, simulant dropi stąd. Akrius i przysięga płomieni niebios z
Dobra, tam trzy osoby niech wejdą najpierw do pokoju.
Ja chcę do...
A trzy osoby, ale to się nie muszą być cały czas same trzy osoby, bo ja to zrobię tylko ten pierwszy i z głowy.
Nie, nie, nie. Tylko muszą wejść na platformę tam przy panelu i wtedy zaczyna się.
Mhm. Dobra.
Ja wiem,
Brach, cofnij się.
Tutaj?
czekajcie, ja tam do was biegnę, bo rodzinie musiałem otworzyć, mówiłem właśnie.
Cofnij się.
Ale dobry timing mieli, akurat kiedy skończyliśmy, weszli.
Brach, cofnij się.
Jawol. Gdzie?
Do nas.
Okej, chłopaki, spokojnie.
A, Właśnie, skakanie.
Co wy robicie?
No stać tutaj, no.
Albo Komino wejdź tu.
No stój, musisz ten, żeby uruchomić, to muszą trzy osoby
Dobra, już. Pociągnij za dźwignię.
I dźwignię.
stać.
Dobra, a co jest dodatkowa skrzynka?
Dobra.
Ja stanę normalnie przy, żeby wrzucić to. Tyle.
Czekajcie, ja wezmę ja.
Nie.
Jedno na sam koniec w takim razie.
Ja mam. Aha, no to Nikolas łap, bo ty zabrałeś mi buffa.
Co?
Wow.
Ja pierdzielę.
O, rzeczywiście ci zabrałem buffa. Umieram.
Nie podchodzić, bo mi kradniecie buffa i...
Jak dużo.
Nie, cię 12 sekund nie zabiło.
<laughs>
No nie, latanie.
I jedna osoba tam stoi, kurwa mać.
Nie, nie podchodzić tam.
<laughs>
Nie podchodzić.
Czemu mi skina do cewki nie wciąga w ogóle? Co jest grane?
Dobra, do przodu.
Ta zemsta Tesli wygląda naprawdę zajebiście, wam powiem.
Zaraz do Sky albo do Nikolasa podam. 8. Dobra.
Do mnie możesz podać tutaj.
Dobra, mam.
No serio, ktokolwiek.
A trzeba mieć buffa, żeby złapać, czy nie?
Sky.
Nie.
Trzeba, nie w sensie naładuje ci się buff.
Nikolas, przygotuj się, wyrzucę zaraz.
Buffa. Raczej debuffa.
Chodź na ten już.
Następny ten, Brach albo tam Nikolas komuś, żebyście...
Tu jestem.
Wystójcie tam już chłopaki. Wal, Brach.
Ja stoję w drzwiach, więc możecie mi po prostu rzucić to.
Dobra, super. I teraz do Wala trzeba podać. Dobra, i wrzucaj w tamtą taką...
A więc wiem, misiek, nie pierwszy raz to robię.
Wiesz gdzie. No właśnie, to dobrze.
Chłopak się zestresował, spokojnie, dajcie mu czas.
Dobra, no to bierz buffa.
Dzięki Sky za zajebanie buffa. Daj Skyowi.
Gdzie jest Sky tu?
Pociągnij za dźwignię, trzeba pociągnąć.
Ja Sky już dostał buffa.
Dobra, idziemy lecieć?
Jest łączenie.
Dalej.
A tu się da rzucić po prostu, to niech jedna osoba... Nie, zostawcie kulkę.
Lecę na sam koniec.
Kaj, zostaw kulkę.
Gdzie zostawić ją?
Po prostu w rumie, oni tam muszą dobiegnąć i ja im dorzucę. To jest ten moment właśnie.
Czekaj, ja pójdę na sam koniec, okej, ja chcę, proszę.
Tak, dobra, ja rzucę, ja rzucę.
Tę kulkę, bo ona...
Reszta, ja biorę buffa i biorę kulkę, reszta ma odejść od panelu w ogóle.
Podnieść?
Możecie iść wszyscy, ja zostaję tylko.
Spadnę? Spadnę. Jesus, tak blisko.
To ja idę na koniec w takim razie.
Okej.
Brukoil.
No.
Ani chuja, ja też spadłem. <laughs> Ja pierdolę, kurwa.
Tam ktoś dobiegł.
Tytan i jego zajebisty skok.
Karol.
Nie wiem, o co tam chodzi.
Fajnie, gdyby zrobili taki event, że wow, piramidy sprawiły, że wszyscy tytani nie mogą się połączyć z tymi samymi serwerami, co mają warlordsy i hunterzy. O nie!
Dobra. Komino, to tam stój.
Trzy tygodnie bez tytanów.
No tak, no już i wyobraź sobie, co robią ten, Titan mainy.
A wtedy ci będzie Warlock ruchał wszędzie, więc fajnie.
Dobra, zobaczymy, czy trafię za pierwszym.
Nie doskoczę, ale ze mnie autyst, ale ze mnie autyst.
Nice. No. Dobra, i wrzucę.
Wszystko było przemyślane.
Jest, udało się?
Ta.
No.
Super. No to dobra.
Jeszcze raz powiedz, że...
I po skrzynkę.
O, nie otwierajcie tej
Dobra.
No
skrzynki, bo nam zniknie.
Nie zniknie, ona nie znika tak.
kurwa mać.
Przecież na znika zawsze, jak czekasz za długo.
Nie może ci...
Nie znika.
Ale to nie znika, to ci pomyliło ten z profesji.
A.
Tam po minucie znika.
Ta. To jest najgorsze.
No, jak nie jesteś wystarczająco szybki, to nie zbierasz.
No, przecież najsilniejsi. Proste. Naprawdę.
Nic.
Wolny to...
Kuźwa.
Naprawdę.
Kurwa, Exotic Engram. Kozak.
Nic.
No bo tam tylko engramy, tam nie dropią rzeczy żadne.
A czy może ci chyba dropnąć ten katalist, czy nie?
Nie, kataliz możecie wydropić, jak teraz otworzymy skrzynkę tam na samym, samym końcu.
Ile to jest skrzynek? A, 4, dobra.
To po co robimy te kulki wtedy?
4.
No, żeby właśnie dropnął katalist, bo ta skrzynka tak jakby jest dodatkowa, to jest taka jakby ukryta skrzynka na Last Wish, o, ta co po drzewach skacze, żeby do niej dojść.
Dodatkowo, wiesz.
Taka, która niby jest, ale niepotrzebna. A w ogóle, tak śmieszna sprawa, bo ja nie musiałem w ogóle robić klucza, namysłował mi dropnął ze strzaskanego tronu, śmieszna sprawa, powiem.
Ale to nie ten sam statek.
To jest ten sam statek.
To jest inny. To jest
Trzy osoby tutaj.
Jebnę zaraz, kurwa.
Aż sobie wejdę w kolekcję i mogę się nawet potwierdzić, to ten sam statek. Tak, to ten sam statek. Galiotas Palace, to ten sam statek. Jeszcze tylko został wróbel i tyle. I z Raven nadchodzę.
Dobra.
A wiecie, jak ten emblem zdobyć? Tajemne zwycięstwa? On chyba jest 0,5% szans, żeby dropnął w studni.
Tak, tak. Nie, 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 nie. Kończysz, masz gwarancję, że jak zrobisz wszystkie 6 challenge wstąpienia, to dostajesz go.
Przepraszam.
Nieprawda.
Tak.
Musisz zrobić... Nie, musisz zrobić to z ograniczeniem.
Mordo, nie mów, nie mów, nie mów, zrobiłem.
A ja zrobiłem... Gościu, ja mam zrobione, naprawdę.
Ja też mam to zrobione, zdobyłem właśnie w taki sposób.
I nie, to musisz szybko zrobić po prostu.
Więc
Mnie dropnęło, naprawdę, nie mam tego. A zrobiłem wszystkie 6.
na pewno.
Na pewno, na 100%.
Aha, super. Muszę przez to teraz... Czy ktoś nie pociągnął za wajchę?
Sorry.
Ej, chłopaki, a geneza... Nie, słuchaj, bo kolega wysłał.
Palił ktoś wajchę, czy nie? Bo tam jest dźwignia, przypominam.
No.
Jest pociągnięta.
Ja mam pytanie, gdzie jest ta skrzynka?
Ale chodzi ci tylko z engramami, czy ta, która ci może załatwić katalizator? Jest szansa.
Jedna i druga.
No to na samym końcu katalizator. Jak engram po prostu, to tutaj wyżej. A ten...
Gdzie wyżej?
Wal, podaj piłkę.
Chodźcie.
Wal.
Tu.
Daj piłkę.
Co?
Piłkę.
Aha.
Ja ją sobie będę glitchował.
Jest jakiś glitch?
Tak, mogę sam sobie resetować grida.
W jaki sposób?
O kurwa, już widzę jak.
Studnią.
O.
Pojebany.
A, dobra, a ta druga? O, spoko.
Kurwa.
Dobra, jak tam wygląda?
Podoba mi się ten reset, powiem ci. Tak, od razu na początek. No.
Okej, to tam... Czekaj. A, Sky już stoisz, okej.
Wiesz co, ja już wiem chyba z czego. To musisz zrobić wszystko, ale bardzo szybko, żeby, wiesz, zaliczył ci trim, że zrobiłeś to.
Time triale dostaje się inny emblemat.
To ja właśnie nie wiem. Ja zrobiłem wszystkie 6 i nie dostałem emblematu.
Ja zrobiłem wszystko wyzwania wstąpienia w Śniącym Mieście, więc walić ten.
Gdzie no? Gdzie mam z tym biec?
Nie, biegniesz do tego, do wala, rzucasz do wala albo do tego, do komina.
Nie rozumiem, głupie to, nie podoba mi się to w ogóle.
Rzucaj, rzucaj tam.
Nie doleci.
No, wow.
Do mnie niech poda.
Ktoś musi... Gdzie ona jest? Ma ktoś?
To żeby ktoś tu...
Do Nikolasa. Dobra.
Ale ja już jej nie mam. Czy ma?
No ja muszę jeszcze raz przynieść.
Dobra, to stój.
Gdzie była ta skrzyneczka, bo ona mi gdzieś zniknęła chyba?
Z tyłu jest, obok Kacpra.
Kacper GG.
Jesteś już...
I nie zniknęła, nadal tam jest.
No.
Ojejciu, to po prostu ja jej nie podniosłem, tak?
Już.
Tak.
Nie wrócę tam już, co nie? Chyba że zwipe'uję?
No spróbuj. Kombinuj. Ewentualnie, wiesz co? O, udało mu się. Czy nie? Bra.
A na górę, na górę, dobra.
Z tobą.
Trafię w ogóle, czy nie doleci?
Nie doleci.
Nie jest szansa, że doleci, tylko muszę być bliżej.
Musisz... Shit.
Dobra, podaj mi po prostu, kurwa.
Dobra, już bez sensu. Dobra, jeszcze raz. Kacper, tu rzucasz do mnie, żeby nie było takiego pytania. Bierzesz kulkę i rzucasz do mnie, ja rzucam do...
Nic nie dostałem. Albo już zrobiłem w tym tygodniu, dobra.
Do krawędzi na maksymalnej... Wow.
Kuźwa, odbiło się od tego.
Wow.
Może...
Dlatego mówiłem ci, nie wychodź, bo...
Wiesz co, może ja spróbuję. Dasz mi spróbować?
No.
Wróć.
Kurna, nie doskoczyłem nawet. Wait, czekajcie, dam wam kulkę zaraz.
Może mi się uda.
Dobra, ja to rzucę, bo ja prawie udało mi się rzucić, tylko...
Jesus.
Ale daj spróbować raz mi. Daj mi raz spróbować, Kacper.
Kacper, no. Daj mi
Raz daj.
Dobra, no to...
spróbować. Do takiego łażenia właśnie, bo tak niepotrzebnie wyskakujesz stamtąd.
Ja muszę wyskakiwać. Jak mam
Czemu?
Do Nikolasa?
wam dorzucić?
Do Nikolasa, tak?
Nie, do bram.
Dobra.
Do domu stąd, tak?
Rzuć.
Tam gdzie komino i tak, ale wy wystawajcie, żebyście mogli złapać ją.
Dobra.
Kurwa, stoję.
Dobra.
Wow.
Dobra, wy to róbcie, ja wam nie przeszkadzam.
Dobra, leci.
Powinno dolecieć.
Oby.
Ja po głowie.
Ło.
No i tak się dorzuca.
Jest, dobra.
Dobra, wrzućcie tylko dobrze tam.
Ale coś fioletowy. Chciwy jest.
No nie zgincie tylko.
Fifcze.
Jest? Udało się?
Tam.
No i git.
No to lecimy dalej.
Jaki jest godroll na shotguna, na PvP, na PvE, bo kolega się pyta.
Na PV
Szybko zabójca.
Odratował się.
zależy jaki. Light.gg i szukasz sobie konkretnej broni, jakiej chcesz i tam masz wypisane role dobre na szturmy, dobre na PvE i ogólnie godrola. Nieważne na co idziesz.
Kimono mnie zepchnął.
Dobra, to jest już ostatnie prosto.
Kulka spadła.
Tylko niech ktoś pociągnie za dźwignię.
Co jest?
O, ktoś tam do kogoś pisze.
Mhm. Wiadomka. Nie mam życia prywatnego.
Bywa.
Tak myślę.
No, zdarza się. Nawet najlepszym.
No chyba, że coś przegrywam.
No, zdarza się nawet najlepszym.
Nawet przegrywam.
Ej, no aktywowaliście w ogóle tą dźwignię? Nie, nie aktywowaliście.